Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie Alfabetu w przestrzeni wolności. Dzisiaj porozmawiamy sobie o literce G i granicach. Bardzo ciekawy temat dla mnie, nie wiem, czy się zmieszczę <clears throat> w takim wybranym czasie dla siebie, 10 minut, ale postaram się. Tak samo z tymi fragmentami było dla mnie dosyć trudno się zmieścić. I dlaczego jest to taki obszerny temat? W sumie to jest wszystko bardzo proste, tylko przez to, że w dzieciństwie te granice nasze były totalnie nieszanowane i totalnie nawet nie wiemy, większość z nas nawet nie wie, gdzie leżą nasze granice. I jesteśmy kompletnie odcięci od naszego ciała i od tego, kiedy mówi nam nie. Więc jeżeli już z tym pracujesz, jeżeli już wiesz, gdzie są Twoje granice, no to gratuluję, ponieważ jesteś w zdecydowanej mniejszości społeczeństwa. I teraz słyszałam takie fajne zdanie, że granic nie trzeba stawiać, granice po prostu trzeba szanować, bo granice nasze już są. One już są tak jakby ustawione <laughs> w nas. I nasze ciało jest naszym kompasem tych granic, więc nasze ciało daje nam znaki, kiedy nasza granica zostaje przekroczona. Ale tak jak już w tym wideo o fragmentach opowiadałam, że w momencie, kiedy ciało jest straumatyzowane, to najczęściej albo te granice są bardzo rozmyte i nie szanujemy ich, totalnie ich nie szanujemy, albo stawiamy je dużo mocniej. Mamy taki mur dookoła siebie, więc możemy wejść w takie właśnie dwie osobowości. Możemy być albo takimi people pleaser, czyli takimi ludźmi, którzy wszystkich chcą zadowolić, chcą, żeby każdy ich lubił i po prostu nie szanują swoich własnych granic, nie potrafią powiedzieć nie tam, gdzie myślą nie, nie potrafią powiedzieć tak tam, gdzie chcą tak i generalnie nie wiedzą w ogóle, są odłączeni od swoich potrzeb. A druga osobowość może być taka, że tylko ja się liczę, tylko moje zdanie, tylko mój świat, Jeżeli ktoś chce wejść zbyt blisko, to mu po prostu od razu nie pozwalam, bo jest to dla mnie niekomfortowe, czuję w ciele, że jest to niekomfortowe, więc to oznacza, że nie mogę sobie na to pozwolić. Więc teraz warto z tymi dwiema osobowościami pracować. Jeżeli masz trudności właśnie z poszanowaniem swoich granic, nawet ze zlokalizowaniem ich. Więc teraz ja byłam tą osobą, tym people pleaserem, byłam taką osobą, która chciała zadowolić każdego. Bardzo kocham ludzi, kocham im pomagać, kocham widzieć ludzi szczęśliwych. Myślę, że to jest w większości nasza natura, że tacy jesteśmy. No Bóg nas tak stworzył, abyśmy byli miłością i abyśmy ją szerzyli. Jednak w dzieciństwie, kiedy jesteśmy tą miłością, a nasi rodzice, czy opiekunowie, czy system, czy szkoła w pewnym sensie wykorzystują to, ponieważ sami są emocjonalnie niedojrzali lub bardzo zranieni, no to często wykorzystują taką właśnie dziecięcą, tą dziecięcą miłość, tą dziecięcą taką naiwność, można powiedzieć, i biorą z tego, i czerpią z tego. I w momencie, kiedy za dużo czerpali, to w tobie się po prostu, na zdrówko, w tobie się wytwarza takie poczucie, że musisz to robić, że musisz kochać, że musisz wiecznie dawać. Co, kochanie? Więc kiedy musimy, kiedy czujemy, że musimy, bo od tego zależy nasze bezpieczeństwo i od tego zależy nasze szczęście, to już nie jest miłość, to już jest zależność, to już jest styl przywiązania, to już jest <clears throat> w pewnym sensie dla nas niezdrowe. I z takiej osoby bardzo często osoby w jakimś tam procesie zdrowienia stają się w którymś momencie, jeżeli uda im się zacząć szanować swoje granice, pracować ze swoim ciałem, to w pewnym momencie taka osoba może stać się tą drugą osobowością, czyli stawiać mur. Dlatego, że Od zawsze była dla innych, po prostu się w pewnym sensie tak zmęczyła tym, że kiedy zaczyna stawiać granice, kiedy zaczyna szanować swoje granice, zauważać, co się w ciele dzieje, to nie potrafi jeszcze tego do końca zbalansować i zaczyna mówić nie wszystkiemu. Wszystko jest na nie, bo to jest moja granica, bo jeżeli to zrobisz, to przekroczysz moją granicę. I bardzo często tak jest, że osoby, które najpierw właśnie ulegały wszystkim, w momencie, kiedy zaczynają rozumieć o tych granicach, to stają się właśnie takie bardzo chłodne, stawiają taki mur, aby siebie ochronić i najczęściej totalnie przestają wpuszczać do swojego świata na przykład osoby, które wcześniej były tam bardzo naturalnie i cały czas. No wiadomo, że to może wytworzyć duże konflikty w związkach, w rodzinie, w pracy. Czasami jest to bardzo potrzebne. Zależy, jaką masz sytuację. Ja, gdybym nie postawiła w pewnych <clears throat> aspektach mojego życia takich bardzo konkretnych granic i nie skupiła się na sobie, to może dzisiaj nie byłabym tu, gdzie jestem. To się czuje, to jest potrzeba i ja uważam, że dla własnego dobra, dla własnego zdrowia, jeżeli potrzebujesz stawiać takie bardzo, bardzo radykalne granice w danym momencie, to po prostu to zrób. Wszechświat i Bóg chce dla ciebie najlepiej, więc nawet jeżeli stracisz jakieś osoby, tak, nawet jeżeli poczujesz się samotna, to minie, to przejdzie, Z tym można pracować i tak naprawdę możesz tylko wejść w miłość. Jeżeli poczujesz, jeżeli zaczniesz wchodzić w takie poczucie, że to ty jesteś miłością, że nie ma nic do stracenia tak naprawdę, to ludzie dookoła ciebie sami zaczną się zmieniać albo zaczną nawigować do ciebie inni ludzie. Więc ja nie żałuję, że postawiłam w pewnych aspektach mojego życia takie granice, ale też wiem, że można to troszeczkę bardziej zbalansować i można też się nauczyć stawiać te granice w taki lżejszy sposób, ponieważ właśnie z tego nie mam żadnych granic, do tego nie podchodź do mnie, nie chcę cię w moim życiu, boję się. To jest strach. Boję się, że znowu ktoś przekroczy moją granicę, więc wolę totalnie się od tego odciąć. To jest strach.
W momencie, kiedy sobie zdamy z tego sprawę i zaczniemy sobie po prostu uspokajać ten strach, to można komuś zakomunikować naszą granicę w taki lżejszy sposób. Można powiedzieć po prostu komuś, słuchaj, ja tego nie lubię, albo to mi się nie podoba z jakiegoś powodu. Ja sobie zapytam siebie, dlaczego mi się to nie podoba, ale na daną chwilę na przykład nie chcę tego robić, albo nie chcę brać w tym udziału. Mam nadzieję, że zrozumiesz, to nie jest przeciwko tobie. Nie nauczyliśmy się komunikować w taki delikatny sposób. A najczęściej, kiedy naprawdę z serca komuś coś powiemy, to jeżeli ta druga osoba jest zdrowa, nie jest totalnie narcystyczna, to ona zrozumie to. Być może nawet na chwilkę się obrazi albo na chwilkę gdzieś tam poczuje się odrzucona, ale za chwilę zrozumie cię, że to jest okej. Jeżeli naprawdę mamy do czynienia ze zdrowym związkiem, to takie coś będzie w porządku. Dużo bardziej w porządku niż właśnie takie krzyczenie: nie, ja nie chcę tego robić, nie, nie, z tym do mnie nie podchodź. Dlatego, że to jest oznaka, że jesteś, że masz traumę, że masz jakąś ranę, że nie znasz do końca swoich granic, nie umiesz ich uszanować i po prostu na siłę odpychasz wszystko, byleby tylko nie zostać zranionym. Także to ty musisz sobie wyważyć, wyczuć, jakie granice masz, kiedy je szanujesz, kiedy nie. Oczywiście taka praca, jak mówię, na przestrzeni wolności, czy mój program emocjonalnej inteligencji jest w tym bardzo pomocny, ponieważ czasami potrzebujemy takiego bodźca i takiego prowadzenia. Ja również tego potrzebowałam, więc możesz zakupić sobie te dwa programy w linku w opisie. I powiem Ci, że później jest tylko lepiej. W momencie, kiedy jesteś już, kiedy czujesz się bezpieczna, kiedy czujesz się zdrowa, kiedy wiesz, kim jesteś, to czasami nawet to, gdzie kiedyś byś postawiła granicę, czasami nawet nie stawiasz jej, bo nie masz po co, bo nie masz W pewnym sensie się niczego nie boisz. Nie boisz się niczego stracić, nie boisz się, że ktoś cię odrzuci. Po prostu robisz swoje i w momencie, kiedy ktoś przekroczy twoją granicę, to najczęściej, kiedy jesteś już w tej takiej energii miłości, to ta osoba zauważy, że przekroczyła twoją granicę. To ta osoba poczuje, że coś nie tak może zrobiła, że może coś chciała od ciebie zabrać, co nie jest jej. Czy miałaś tak kiedyś na przykład, że masz do czynienia z taką bardzo zintegrowaną, fajną osobą i ta osoba w danym momencie na przykład mówi ci nie, albo że czegoś nie lubi i ty się wkurzyłaś. Albo mówisz, o, coś tam nie chce mi pomóc, albo jakiś samolub. A potem przychodzisz i mówisz, kurczę, no on to powiedział w sumie w taki normalny sposób, zauważasz, jaka ta osoba jest w życiu codziennym i jak zwykle się komunikujecie i przeanalizowujesz to, co do ciebie być może powiedziała i mówisz, no w sumie to rozumiem. Tak jest, że energia osoby zintegrowanej jest po prostu tak silna i tak spokojna i taka wysoka częstotliwość od takiej osoby bije, że jeżeli pragniesz coś od tej osoby wziąć i ona ci po prostu w spokoju tego nie daje, to ty to wyczujesz. I jeżeli jesteś osobą, która chce się rozwijać i jeżeli jesteś osobą, która pragnie być w dobrych związkach z innymi, to ty tą lekcję wyciągniesz i na drugi raz potraktujesz tą osobę z większym szacunkiem. I tak samo do ciebie, jeżeli jesteś już miłością, jeżeli jesteś osadzona w swoich granicach, ale też osadzona w tym, że wiesz, że jesteś miłością, wiesz, że nic nie może być ci zabrane. Wiesz, że nic już nie może być dodane, bo już wszystko masz. To nawet jeśli ktoś przekroczy twoją granicę, to patrzysz na tą osobę z miłością i wiesz, że to się poprawi, i wiesz, że ona się poprawi, i wiesz, że ona przyjdzie, a jeśli nie przyjdzie, to też okej. Więc życzę nam wszystkim, abyśmy byli coraz częściej i częściej właśnie w tej świadomości, że wszystko już jest, nic nie może nam być zabrane, nie ma żadnego zagrożenia. A jeśli na daną chwilę nie czujesz jeszcze tego i czujesz, że masz właśnie problem z tymi granicami, to zapraszam Cię do kontaktu. Możemy Tobie również utworzyć spersonalizowany program, sesję dla Ciebie tylko pod kątem granic. Także zapraszam i do następnego.